Jest na świecie pewna grupa osób, która uważa, że poruszanie się komunikacją miejską to najtańszy sposób na transport. Ja dzisiaj jednak mam przy sobie samochód, który totalnie tym osobom zryje czasoprzestrzeń. Bo przy mnie jest Toyota Aygo pierwszej generacji i to w dieslu. Samochód, który raz na zawsze zmienił rynek najmniejszego segmentu motoryzacyjnego, czyli segmentu A. Zapraszam do testu. Toyota Aygo to jeden z trzech trojaczków motoryzacyjnych. Inne to oczywiście Citroen C jeden oraz Peugeot sto siedem. Te samochody są tak naprawdę są identyczne, oczywiście różnią się jedynie zderzakami z przodu, z tyłu, no i znaczkami, bo i wizualnie, i technicznie to jedno i to samo. Jako Toyota Aygo, Toyota Aygo to jest oczywiście pierwsza generacja, mamy aktualną trzecią generację, czyli Aygo X, yy, która została zaprezentowana w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Film o niej znajdziecie w opisie. Yy, Aygo X, czyli ta najnowsza generacja, dość mocno zmieniła rysy modelu, yy, ponieważ yy, ona ma na przykład siedemnasto lub osiemnastocalowe felgi, a nie tak jak tutaj tylko czternastki. I to właśnie pierwszy aspekt, czemu te auta są tak tanie. Właśnie dlatego, że są zupełnie identyczne, a to oczywiście nie dość, że zmniejsza koszty produkcji, to potem koszty napraw. Tak by jeszcze maksymalnie te koszty zminimalizować, to samochody były produkowane w jednej fabryce w Czechach, czyli w czeskim Kolin. Nie wiem szczerze, jak się to czyta. Tak by cała produkcja się opłacała, były produkowane one aż dziewięć lat, czyli w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące czternastego i miały tylko dwa liftingi. Pierwszy w dwa tysiące ósmym roku delikatnie przemodelował zderzaki oraz niestety usunięto tego diesla z palety. Drugi lifting w dwa tysiące dwunastym roku również delikatnie te zderzaki przemodelował, a także zmieniono światła i od wtedy były produkowane w technologii L E D. Jeśli chodzi o design, to Toyota jest bardzo prosto narysowana, w sumie z dwóch względów. Pierwszy, by trafić do jak najszerszej publiki, a drugi oczywiście, by była ona jak najprostsza w montażu, a także później w ewentualnych naprawach blacharz-, blacharskich. Z przodu widać, że Toyota jest taka delikatnie japońska skośno oka. Tutaj ten grill, który tak delikatnie jest zacięty i łączy się on razem ładnie ze światłami. Światła są duże, zobaczcie, że one mocno zachodzą na błotniki, który tu jest naprawdę niewielki. Zobaczcie, ten element ma no tyle co moja ręka, jest naprawdę niewielki. Niewielkie są także te koła, nie dość, że są to czternastki, to jeszcze o szerokości stu pięćdziesięciu pięciu milimetrów, to jest piętnaście centymetrów opony tylko. Idąc dalej, tak samo przednie i tylne drzwi są naprawdę niewielkie. Tył samochodu kończy tak naprawdę, zobaczcie, tylny zderzak, zresztą z przodu jest to samo i jest to już koniec auta, stąd bagażnik zaraz zobaczcie, że jest naprawdę mały. A z tyłu większość to jest tylna szyba, co ułatwia nam parkowanie. Ułatwia nam pra-, parkowanie także to, że Toyota ma płaski tył, więc tam gdzie się kończy tylna szyba, tam i kończy się cały samochód. A propos parkowania, to właśnie Toyota jest idealnym autem do miejskiej jazdy. Dlaczego? Bo przede wszystkim, tak jak powiedziałem, ma tu zupełnie płaski, y, tył. Y, na przykład w opcji w ogóle nigdy nie było tutaj czujników parkowania czy kamery cofania. Mówię tutaj oczywiście o tej pierwotnej generacji, później te rzeczy były dostępne. A także samochód jest naprawdę mały, ma trzy metry i czterdzieści jeden centymetrów, yy, czyli w porównaniu na przykład do testowanej też pięćsetki półtorej roku temu. Yy, pięćsetka ma trzy metry pięćdziesiąt cztery centymetry, trzynaście centów więcej auta, a zobaczcie, że te auta są naprawdę oba mikro. Tu jeszcze mamy parę drzwi dodatkowo. Tak jeszcze, żeby zryć wam trochę beret, to bardzo często wspominam Mercedesa C L A w swoich testach yy, i Mercedes C L A ma cztery metry siedemdziesiąt centymetrów, więc to metr trzydzieści więcej auta. Więc naprawdę to teraz robi różnicę.
Summer comes, I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already.
Testowana Toyota Aygo to jest oczywiście wersja pięciodrzwiowa, czyli ta w sumie najdroższa i najbogatsza. To w sumie mam wrażenie, że jedyny wyróżnik z zewnątrz, jak rozpoznać bogatość wersji wyposażenia. Jest to oczywiście wersja pięciodrzwiowa z dwa tysiące szóstego roku, czyli sprzed jakiegokolwiek liftingu. Samochód w tym kolorze wygląda naprawdę fajnie, dodatkowo te oryginalne czternastocalowe kołpaki. Myślę, że to połączenie jest całkiem nie najgorsze. A pod maską, tak jak zaznaczyłem na wstępie, mamy oczywiście diesla. Jest to czterocylindrowy turbodiesel o pojemności tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych, yy, o mocy pięćdziesięciu czterech koni oraz o momencie obrotowym stu trzydziestu niutonometrów momentu obrotowego. Yy, a prościej, jest to po prostu silnik jeden cztery H D I, bardzo znany, rozsławiony na całym świecie, bo używany w wielu, wielu autach. Yy, tutaj o mocy pięćdziesięciu czterech koni, czyli w takiej dość osłabionej wersji. Toyota w przypadku Aygo, y, oznaczała go D cztery D, co wielu osób, wiele osób wprowadza w błąd, bo Toyota również ma, miała swojego diesla jeden cztery D cztery D. Natomiast no, jest to oczywiście francuski silnik, to, y, znawcy będą widzieć po, widać po jego konstrukcji. Silnik jest naprawdę prosty jak drut, y, nie ma na przykład D P F-u, nie ma dwumasy, jest na zwykłej turbinie, nie na takiej o zmiennej geometrii łopatek. I chyba właśnie to, y, spra-, sprawia, że ten silnik ma szesnaście i osiem dziesiątych sekundy do setki, a jego prędkość maksymalna, jak pokazuje YouTube, sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, y, więc licznik naprawdę można dość łatwo zamknąć.
Agora a vai vergar o ponteiro todo. Já.
Y, przynajmniej silnik naprawdę obywa się małą ilością paliwa, co dowiecie się później. No mniej więcej cztery i pół, max pięć litrów na sto kilometrów zadowoli naprawdę tą jednostkę. Jak najbardziej myślę, że jednostka godna polecenia. Bagażnik Aygo otwieramy za pomocą tego przycisku, który musimy dość mocno wcisnąć, co wyrzuca, jak słyszeliście, klapę i wtedy możemy ją na takim małym teleskopie jednym otworzyć. Bagażnik, tak jak nazwałem w, na, na wstępie, bagażnik wolę nazywać schowkiem, bo tutaj ten naprawdę mierzy przysłowiowe zakupy. A to oczywiście po to, by jak najwięcej zostawić miejsca dla pasażerów na tylnej kanapie i przez to bagażnik jest naprawdę niewielki. Nawet nie chciałem sprawdzać, ile on ma litrów, bo to po prostu bez sensu. Tu naprawdę zobaczcie, zaraz nic się nie mieści.
<laughs> Właśnie, przede wszystkim już słyszeliście dźwięk drzwi, który jest naprawdę tragiczny. Ja się oczywiście nie trzymam, bo te samochody są tanie i w salonie także były tanie, ale naprawdę słychać blachę. Yy, wracając do miejsca na tylnej kanapie, tego jak już mówiłem jest naprawdę dużo, bo bagażnik został skurczony na maksa. Zobaczcie, ja siedzę sam za sobą, mam tutaj naprawdę dużo miejsca, a siedzę do końca fotela, to jest warte zauważenia. Na głowę mam również miejsca, wchodzi mi naprawdę cała ręka. Ja może nie jestem osobą, która na temat miejsca się powinna wypowiadać, ale mój brat, który ma ponad metr osiemdziesiąt wzrostu, mieści się sam za sobą, a to chyba najlepsza recenzja tak małego auta. Z tyłu, oprócz tego, że mamy wszędzie blachę, z przodu tutaj jest także, natomiast mamy tutaj także głośniki i to myślę, że w sumie tyle. Toyota także nie próbowała się nigdy oszukiwać, więc Toyota Aygo zawsze była sprzedawana jako czteroosobowa. Czy to źle, czy to dobrze? Moim zdaniem wystarczy. Z przodu także mam dużo miejsca i to chyba właśnie pokazuje, że Aygo było projektowane do jeżdżenia, a nie do przewożenia, chyba że przewozicie pizzę. Z przodu wracając, to deska jest naprawdę dobra. Ja widzę wszystko dookoła siebie, czy w lusterkach, czy do tyłu, czy do przodu, więc to naprawdę sprawia fajne wrażenie i na pewno czujemy tutaj się bezpiecznie. Myślę, że nikt, kto będzie miał tak wspomniane metr osiemdziesiąt wzrostu, na pewno też będzie się tutaj mieścił. Deska rozdzielcza, jak widzicie, jest naprawdę smukła i mała, a dlatego musiała być ona znowu bardzo, bardzo przemyślana, co myślę, że Japończykom dość fajnie wyszło. Ja przede mną widzę ten mały zegar, który jest wyskalowany tylko do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli to oczywiście wystarcza. Zegar, jak widzicie, jest, porusza się razem z kierownicą, a tutaj widzimy ten mały panel zbity razem ustawienia klimy oraz radia. I sama deska rozdzielcza jest, jak widzicie, naprawdę mała. Tutaj u góry mamy taki schowek. Nie wiem, czy ktoś w dwa tysiące piątym roku myślał o kładzeniu tutaj telefonu. Natomiast fajny gadżet. Jeśli chodzi o ten, to miejsce, to w opcji za dopłatą trzech tysięcy złotych ponad była tutaj nawigacja TomToma. Tak, ja też o tym się dopiero dowiedziałem przy przygotowaniu się do tego odcinka. Natomiast w każdym razie jest to taka ciekawostka, że tutaj wkleję wam zdjęcie, mógł być ekran. Niżej mamy radio. Jest ono dość proste, natomiast warto zauważyć, że ma AUXa i ten AUX faktycznie działa. Dodatkowo mam tutaj płyty, ale myślę, że jak jest AUX, nikt płytami się nie będzie interesował. W dwa tysiące piątym roku w maksymalnie budżetowym aucie mamy AUXa. Brawo Toyota. Niżej mamy właśnie ten panel, gdzie mamy podgrzewanie szyby, awaryjne oraz yy, klimatyzację. A niżej właśnie wspomniany panel klimatyzacji. On, zobaczcie, teraz jeszcze nie jest aż tak ciemno, ale tu jest żarówka i to całe świeci. Tutaj jest całkiem fajny efekt. Tu oczywiście temperatura, a tutaj yy, kierunek nawiewu. Całkiem fajnie to działa. Niżej właśnie mamy kolejne schowki. Tu znowu mogę rzucić telefon, nawet jak widzicie, cały się chowa, więc przy hamowaniu nie wypadnie. Tu też jest gniazdo zapalniczki, myślę, że fajnie dostępne dla wszystkich. Jest to chyba jedyne gniazdo zapalniczki w tym aucie. Niżej dwa uchwyty na kubki, gałka zmiany biegów, o której zaraz wam powiem słowo. I tutaj tak naprawdę tylko tunel, nic więcej tutaj się nie znajduje, oprócz oczywiście ręcznego.
Wnętrze jest naprawdę spoko, gdyby nie gałka zmiany biegów. Może nie chodzi mi o to, że wygląda ona dość budżetowo, bo całe auto tak wygląda, natomiast zobaczcie, że ile ona ma. To jest moja ręka, ona jest dużo dłuższa od mojej ręki i wystaje niestety tak naprawdę na poziom klimatyzacji, to tragicznie wygląda. A przez to zobaczcie, że, cał-, że ciężko jest nawet trafić tu w jakikolwiek bieg. Tak to Toyota zrobiła i z tym niestety trzeba żyć. We wnętrzu chyba najbardziej widać oszczędności, bo na przykład zobaczcie, że do ustawienia lusterek mamy tylko takie dwa kikuty. Nigdy w opcji nie było elektryki lusterek w pierwszej generacji Aygo. Także obrotomierza nigdy oryginalnie nie było, bo za dopłatą mogliśmy mieć ten tutaj taki dokładany, mniej więcej jeżeli kojarzycie na przykład ze Smarta, to właśnie podobne, y, mieliśmy tutaj. Także tak jak to samo co było w Citigo, y, czyli że nie ma środkowego nawiewu, nic nie będzie na nas tutaj wiało, to niektórzy powiedzą, że, y, na nas będzie to zdrowe, no ale czasem by jednak tego brakowało. Zegary, jak już wspomniałem, są wyskalowane tylko do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Y, Te są naprawdę ładne, proste. Za dopłatą tutaj mogliśmy mieć oczywiście obrotomierz, to już wspominałem. Y, Tutaj mamy komputer pokładowy, y, który wyświetla nam jedynie przebiegi dzienne oraz ten całkowity, y, a także wyświetla nam oczywiście poziom paliwa w baku. Nie mamy tutaj na przykład wskaźnika temperatury silnika, a także nie mamy tutaj spalania. Kierownica. To w sumie jedyne, co mógłbym o niej powiedzieć, bo jest prosta, jest dość fajnie wyprofilowana, dobrze się trzyma się w dłoniach. Natomiast to tak naprawdę nie ma o czym więcej gadać. Jest ładna, pasuje, nigdy nie próbowali z niej zrobić wielofunkcyjnej, yy, także zawsze ona była w takiej formie, nigdy nie była wielofunkcyjna, ale jest naprawdę dobra, dobrze trzyma się w dłoniach, nie jest za duża, nie jest za mała i skręca, to oczywiście najważniejsze. No jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, to jest tak naprawdę jedyny element, gdzie czuć, y, mały rozmiar tego samochodu. Nie tylko małe rozmiary samej budy, ale także tych małych kółek, bo na przykład na najmniejszych wybojach to te małe kółka wpadają w każde najmniejsze dziury, y, a to przez proste zawieszenie na tak zwanych dwóch kijach wszystko przenosi nam na karoserię, co finalnie oczywiście czujemy we wnętrzu. Silnik natomiast całkiem dynamiczny, te pięćdziesiąt cztery konie naprawdę tutaj starczają, bo ta masa jest, mówię, niewielka, osiemset dziewięćdziesiąt kilogramów. Jedno zastrzeżenie, które moim zdaniem najbardziej ja się tego będę czepiał, to właśnie ta skrzynia biegów, która przez tą chyba półmetrową gałkę, no totalnie czasem nie idzie trafić w bieg, chociaż to może być też element tego egzemplarza. W każdym razie, jak dla mnie, do miasta akurat. Jeśli chodzi o spalanie, to chyba ten złoty element tego pojazdu. W sumie złoty jeden z wielu. Y, Spalanie przy takiej normalnej jeździe, myślę, że cztery i pół litra na spokojnie. Kiedy jedziecie taką typową krajówką, spalanie to takie, myślę, że poniżej czterech litrów na pewno zejdziecie. Natomiast w mieście jest to pięć i pół sześć litrów, no z racji tego, że ten diesel jest naprawdę dość starej generacji, a więc w mieście może się trochę męczyć. Spalanie, y, reasumując, to mniej więcej trzydzieści trzy złote na sto kilometrów, licząc siedem pięćdziesiąt trzy za litr ropy. Myślę, że to naprawdę na dzisiejsze czasy złoty wynik.
Podsumowując, Toyota Aygo to naprawdę w założeniu tandetne, ultrabudżetowe auto, które niczym nie powinno zaskakiwać. To wszystko oczywiście w założeniu. Bo jak jest? Jest zupełnie przyjemnie, przez to, że samochód jest ultra mały i miał być ultra tani, to musiał być przemyślany, tak by się po prostu sprzedawać, a przez to jest mega przyjemny w użytkowaniu. A to tylko podkreślają niskie koszty zużycia i tak jak mówiłem przez ostatnie dziesięć minut, zarówno koszty zużycia paliwa, yy, zużycia części, a potem ich oczywiście serwisu, czy na przykład standardowych corocznych opłat, mówię na przykład o O C. Więc samochód jest naprawdę przyjemny i moim zdaniem, kiedy szukacie auta typowo do jazdy, to kupujcie w ciemno Toyota Aygo, Citroena C jeden i Peugeota sto siedem, bo wszystkie te rzeczy, które dzisiaj powiedziałem, dotyczą oczywiście tych trojaczków. Dziękuję za użyczenie samochodu do testu i zapraszam na kolejne.